Ale w ogóle dzisiaj jest jakiś pechowy dzień, przysięgam. Dzisiaj o 7 rano obudziłam się po takim koszmarze. Po takim koszmarze, widzowie, dawno nie miałam takiego koszmaru. I ten sen już mi się pojawiał już kilka razy, że walczę z demonem, rozumiecie? I z dzieckiem takim. I on mi się zawsze chował za szafką. Pamiętacie taką białą szafkę, co miałam? On zawsze się chował za tamtą szafką. Ale mnie normalnie paraliżuje w tym śnie. Ja nie mogę do niej krzyczeć, ja nie mogę nic powiedzieć i tak dalej, bo ona mi jakby to blokuje. I wiecie, idę do innego pokoju, normalnie gadam z mamą, coś tam i tak dalej. I dzisiaj właśnie jeszcze, na razie tylko weszła mi do szafy, a ja ją podpaliłam raz, ale za drugim razem już nie chciała mi się zapalniczka odpalić, bo poprosiłam w ogóle mamę o zapalniczkę, żeby mi dała. I ja się obudziłam w takim strachu, że to hit. I poszłam spać do mamy o 7, bo nie zasnęłam w swoim pokoju. Poszłam spać z mamą. Bez kitu. I ja rano wstaję i tak. Woda święcona jeszcze z kolendy. Pa, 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 po całym pokoju. <laughs> Dosłownie. Woda święcona z kolendy. Nawala po całym pokoju. Jeszcze później kadzidło odpaliłam, też jeszcze trochę z kolendy zostało. Odpalam w tym pokoju, a tak się dymiło, że nigdy się tak nie dymiło jeszcze. I przysięgam, że miałam chyba demona w pokoju. Jeszcze krzyż na noc postawię i będę spała z krzyżem. Przysięgam, że tak się tego wystraszyłam. <laughs> Tak się tego... To nie jest koloryzowane. Przysięgam, naprawdę dzisiaj z wodą święconą latałam po domu. I cały dom. U siebie w pokoju, szafę, wszystko, w środku szafę i nadal jak otwieram szafę, to chyba sobie jeszcze raz muszę potem, bo czuję takie wewnętrzne spięcie. Dosłownie nie jest podkręcona, przysięgam, naprawdę tak dzisiaj zrobiłam. Z ręką na sercu, z ręką na sercu się zastanawiałam, czy nie iść do kościoła dzisiaj. Nie gram już w żadne horrory, nie gram, bo później latam z wodą święconą po domu i nawalam. Przysięgam. Kadzidło normalnie wszystko odpaliłam, wszystko. Obmyłam się, buzię umyłam, wszystko. Nie, znaczy ja mówię, że ja się nie boję horrorów, ale boję się grać w horrory. No i zagrałam sobie w Madisona i teraz mi siada na banie i chodzę z wodą święconą po domu. Dosłownie, normalnie mówię do mojej mamy, mamo, ja muszę mieć coś, ja muszę to oczyścić, ja nie wiem, wiecie, już spanikowana dosłownie.
Ostatni, trzeci panel. Już 5 sierpnia Clout MMA 1.
I moja mama wyciąga wodę święconą, bo jeszcze woda święcona została w domu i ty szukasz dojrzałego chłopa, a śpisz z mamą?
Warszawa, Torwar, wielkie emocje. Przypomnijmy oczywiście na początek o naszych sponsorach.
No jakbym miała chłopa, bym się przytuliła do chłopa.
Partnerem trzeciego panelu jest oficjalny bookmacher Clout MMA, Fortuna.
No. Bym miał jeszcze, mnie obronił.
Sponsorami gali Clout MMA 1 są oficjalny bookmacher Fortuna, Overlord, producent najlepszych akcesoriów sportowych i sportowej.
No. Rel, rel, a tak zapraszam do mamy i do Miśki. By lata za ciebie z kadzidłem?
Partnerem Clout MMA jest All Nutrition All Day z napojem energetycznym Turbo Rose.
Stary, ja się poszłam obmyć wszystkim, wiecie, jemu bym się pewnie też kazała umyć.
Patron medialny organizacji to Super i Roast Room.
Masakra. Woda święcona musi być w chacie.